Dzień dobry Państwu, kłaniam się nisko, Bartosz Juraszek, ponownie w kolejnym odcinku z serii BeInCrypto Pyta. Dzisiaj moim gościem jest Paweł Górecki, twórca projektu Silent Angel Rett, projektu, który jest wyjątkowy moim zdaniem, dlatego że jest skierowany dla rodzin i osób borykających się z problemem syndromu Retta. Dzień dobry, Pawle.
No cześć, witam.
Pawle, cieszę się, że zgodziłeś się porozmawiać dzisiaj z nami na ten temat, ponieważ do tej pory nie zdarzyło mi się jeszcze rozmawiać z nikim czy z żadnym projektem, który był skierowany tak naprawdę dla pomocy innym osobom. Ty jakby skupiłeś się na konkretnym jednym przypadku, jeśli tak mogę to nazwać, i mówimy tutaj o syndromie Retta. Zanim przejdziemy do spraw typowo blockchainowych, kryptowalutowych czy też NFT, powiedz proszę, czym jest syndrom Retta i z czym tak naprawdę walczysz na co dzień?
No to tak, słuchaj, no po pierwsze zespół Retta, troszkę cię poprawię, bo syndrom Retta to jest troszkę inaczej po angielsku, ale to jest zespół Retta. No borykamy się na co dzień z walką o swoje dziecko, no tak ci powiem, gdyż jest to schorzenie genetyczne. Podobno 100% nie jestem pewny jeszcze tego. To jest taka choroba, która odbiera po prostu rodzicom dziecko. Tak pokrótce powiem, żeby nie przedłużać. Tak mi się wydaje chyba. Czy coś jeszcze?
Nie, jakby wiesz, to są takie sytuacje, w których czasami nie wiem, co powiedzieć, jakby, bo sam nigdy nie byłem w takiej sytuacji. Natomiast dobra.
Mi jest ciężko mówić o tych sytuacjach też, bo to jest, mnie to dotyka też. Sam mam dziecko, które ma zespół Retta właśnie. Jest ciężko o tym mówić, aczkolwiek no tak, ta choroba zabiera nam dziecko, walczę o to, żeby nie zabrało. O tak, w ten sposób. Jak się dowiedziałem, co to jest, jako miłośnik kryptowalut, krypto, zacząłem myśleć, jak to zrobić, żeby to nagłośnić, co z tym zrobić, bo po prostu, jak to powiedzieć, no nie mamy od 40 czy 50 lat po prostu nic się nie dzieje w tej chorobie. Nie ma lekarstwa, nie ma suplementacji, nie ma rozmowy. Jesteśmy cały czas odsuwani na bok, na bok, na bok, na bok. Postanowiłem po prostu z tym coś zrobić. No i działamy. Działamy bardzo mocno.
No i skupmy się tutaj na tym. To jest naprawdę fantastyczne, co robisz, bo nie dość, że jakby twoje dziecko jest dotknięte tym zespołem, to chcesz pomagać innym, bo doskonale wiesz, po pierwsze, z czym te rodziny się zderzają na co dzień i tak naprawdę jakie braki są
Tak, dokładnie.
w pomocy takim rodzinom. Paweł, projekt, który uruchomiłeś, skupia się przede wszystkim właśnie na pomocy tym rodzinom, może to już teraz nie będę się powtarzał, natomiast chciałbym troszeczkę porozmawiać, bo wykorzystujesz NFT, co jest bardzo fajne jakby też technologicznie i ponieważ jestem też gdzieś tam bezpośrednio związany z innymi projektami Charity, czy z innym, przepraszam, projektem Charity, dlatego wiem, że jest siła w społeczności kryptowalut, natomiast opowiedz proszę o samym projekcie, jakby o fundamentach projektu, czym są NFT-ki, w jaki sposób można wesprzeć twój projekt czy twoją fundację, w jaki sposób będziesz tą technologię chciał wykorzystywać, żeby po prostu pokazywać ludziom, że kryptorynek to nie jest tylko rynek spekulacyjny, ale to jest świetna społeczność, która naprawdę potrafi pomóc.
No tak. Tak, dokładnie, Bartku. <clears throat> Zostałem bardzo miło przyjęty w społeczności krypto. Cały projekt został, inicjatywa została bardzo fajnie przyjęta, muszę powiedzieć. Dzień w dzień rośniemy w siłę, <clears throat> obserwujących ludzi wzrasta, co mnie cieszy, naprawdę cieszy mnie to. Nie myślałem, że to tak szybko pójdzie, ale jest fajnie. Czym jest projekt? Projekt to sercem projektu są NFT, NFT for Charity. Pierwsze trzy kolekcje są już wypuszczone na OpenSea. Jest to podstawowa kolekcja Basic, srebrna i złota. Można już sobie kupić i podział benefitu. Benefit zostaje podzielony w ten sposób, że 50% oddajemy prosto do rodzin dotkniętych zespołem Retta. Mówię rodzin, bo są to rzeczy, które nie są refundowane lub ciężko, żeby były zrefundowane. My wypełniamy tą lukę po prostu. To chodzi o na przykład uprawianie sportu z dzieckiem niepełnosprawnym. Są takie specjalne wózki, buggy, gdzie po prostu możesz uprawiać ten sport, biegać, czy też wyjeżdżać na wakacje, bo z normalnym wózkiem Przepraszam teraz, nie mogę znaleźć polskiego słowa, wózek inwalidzki. Z normalnym wózkiem inwalidzkim nie da się po prostu po lesie jeździć, czy muszą być utwardzone drogi. W wózkach typu buggy już nie. Pokonujesz góry, kamienie, krawężniki, dojdziesz z zawziętością, dojdziesz do celu. Już spróbowaliśmy. Fajna naprawdę rzecz dla nas rodziców, jak i dla dziecka, bo bez tego po prostu dziecko też nie zobaczy tego, co byśmy chcieli, żeby zobaczyło, czyli
Czyli z tego, co mówisz, to twój projekt to nie jest tylko pomoc finansowa, ale przede wszystkim znacie doskonale szczegóły i potrzeby tego, co
tak.
musicie używać na co dzień i doskonale wiecie, jak sobie z tym radzić i po prostu rozumiem, że ta pomoc jest również skierowana w tym kierunku. <laughs> To nie jest dobre zdanie, ale niech już tak zostanie, ale właśnie skierowana do tych rodzin po to, żeby po prostu usprawnić codzienne życie.
Tak, żeby usprawnić codzienne życie i my, cały projekt wie, o co chodzi i dostarczamy nie tyle co pieniądze, aczkolwiek dostarczamy sprzęt, rehabilitację, w ten deseń idziemy, w tym kierunku idziemy, żeby dostarczać to, co jest potrzebne, a nie dostarczać pieniędzy, bo uznaliśmy, że tak będzie lepiej po prostu. Niech będzie ta pomoc w kierunku niepełnosprawności, pomocy, ale sprzęt, rehabilitację i tego typu rzeczy.
Znaczy, wiesz co, w przypadku jakby społeczności kryptowalutowej czy blockchainowej myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, dlatego że jakby rynek charity w ogóle ma ten problem. A mówię teraz o globalnym rynku wsparcia, gdzie najczęściej po prostu nie jest jasne, kto jest odbiorcą końcowym i gdzie te pieniądze się podziewają.
Mhm. Dokładnie.
Dlatego z jednej strony doskonale sam rozumiem jakby potrzebę czy konieczność wykorzystywania blockchainu w takich sytuacjach, natomiast faktycznie przekazanie sprzętu chyba jest dużo lepsze niż przekazywanie pieniędzy. Paweł, twój projekt to jakby nie tylko chęć pokazania ludziom, czy jakby zwrócenia na siebie uwagi, czy zwrócenia uwagi na ten problem, bo powiem szczerze, że dopóki nie poznałem ciebie, nie miałem pojęcia w ogóle, że taki zespół istnieje. Ale twój projekt to nie tylko NFT, twój projekt to też monety.
Tak, dokładnie. Do każdego NFT dołączamy prezent, prawie każdego, gdyż w kolekcji podstawowej tam nie dołączamy. Dołączamy aczkolwiek w kolekcji srebrnej i w kolekcji złotej. Dołączamy jednouncjową monetę srebrną i jednouncjową monetę złotą.
Jako prezent. Jest to takie po prostu dziękuję, żeby ktoś mógł kiedyś sobie spojrzeć na tą monetę, uśmiechnąć się, przypomnieć sobie, że pomógł fajnej sprawie w tym kierunku po prostu.
No to jest naprawdę bardzo fajne, bo ktoś, no inaczej, dobro powraca, prawda? Więc w tym kierunku.
Tak jest.
Pocieszę Cię troszkę, ponieważ jestem bardzo mocno poinformowany o statystykach charity i wykorzystywania krypto na świecie. Otóż okazuje się, że tego jest coraz więcej. Projekty charity oparte na kryptowalutach cieszą się popularnością, no dobrze, niech tak zostanie popularnością, cieszą się dużym zainteresowaniem. Wbrew temu, co jednak sądzi duża część społeczności kryptowalutowej, kiedy jakby w związku z innym projektem bardzo często przez ostatnie 2 lata rozmawiałem na takie tematy z różnymi osobami, większość ludzi twierdziła, że społeczność krypto jest społecznością spekulacyjną, że wszyscy chcą tutaj zarabiać pieniądze, a nie rozdawać. No to już statystyki są bardzo, bardzo, bardzo pozytywne.
No nie.
Jest naprawdę, jest bardzo duży progres, jeśli chodzi o wykorzystywanie kryptospołeczności płacącej czy dającej kryptowaluty na cele charytatywne. Więc mam nadzieję, że Tobie się to powiedzie. My jako BeInCrypto oczywiście staramy się wspierać takie inicjatywy. W ostatnim czasie pojawił się również artykuł o Twojej inicjatywie, więc tutaj w linku poniżej tego filmu wrzucę bezpośredni link do naszego artykułu, żeby nasi widzowie mogli sobie szczegółowo poczytać na temat Silent Angel Rett.
Tak.
Jak wygląda sprawa od tej drugiej strony? Czy jesteście, nazwę to roboczo, stowarzyszeniem, do którego też rodziny borykające się z zespołem Retta mogą się zgłaszać swoje potrzeby, swoje braki i jaką masz wizję na przyszłość? Czy polski rynek jest na tyle wyrozumiały, że będziesz w stanie pomóc, nie wiem, wszystkim rodzinom? Jakby trudno mi określić, jak wiele jest to rodzin w Polsce. Natomiast jakby, przepraszam, sednem tego pytania jest chęć po prostu wyjścia również poza Polskę. Czy chcesz promować swój projekt, ale jakby bardziej być edukatorem przy tego rodzaju chorobie w całym świecie i pokazywać całemu światu, że naprawdę można wykorzystać świetną społeczność, można wykorzystać kryptowaluty, blockchain do jawnych transakcji, żeby tym ludziom pomagać.
Tak, dokładnie, tak jak mówisz, chcemy wykorzystać blockchain, żeby to było po prostu wszystko klarowne. Do tego jest stworzony blockchain, myślę.
I pytanie było bardzo długie, więc jest mi strasznie ciężko odpowiedzieć, więc wrócę jeszcze do poprzedniego pytania o NFT, a później wrócimy do tego. Podział benefitu to jest 50% prosto do rodzin retowskich, 30% zostaje przekazane do finansowania badań nad nowymi suplementacjami, bo tym się też zajmujemy, i na podtrzymanie <clears throat> życia projektu, a 20% jest związane z powrotem, z zwrotem kosztów tych kolekcji, które w tym momencie mamy. Jest to tak rozwiązane, moim zdaniem jest to bardzo dobrze przemyślane, przemyślywaliśmy to bardzo długo i chcemy, dlatego jest tak zrobione, żeby 50% było prosto do rodzin retowskich i 30% będzie właśnie w kierunku nowych metod leczenia i nowych metod suplementacji, bo gdyż jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. A jest dużo, dużo ludzi, którzy o tym nie wie, że trzeba suplementować takie rzeczy. Dlatego też wydajemy cały czas serię e-booków Elevate Your Brain, gdzie opisujemy różne różniste suplementacje w pierwszych częściach, czyli jest to seria od 1 do 10. Do 10 ta seria obejmuje suplementację grzybami. To chciałbym tak wspomnieć. I teraz wracamy do blockchainu. Zostaliśmy bardzo fajnie naprawdę przyjęci na całym świecie, Bartku. Dostaję fajne wiadomości, fajne maile, feedbacki też są, a za to dziękuję, gdyż bez feedbacku nie mogę dobrze działać. Dokładnie.
Czy masz pogląd, jakieś statystyki, jak w ogóle, ile w ogóle takich rodzin jest nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie? Czy zakładając, że ludzie zrozumieją Twój projekt, będą chcieli wspierać, czy jesteś w stanie wyjść poza Polskę i pomagać też również ludziom z całego świata?
Tak, to jest około 320 tysięcy zarejestrowanych przypadków zespołu Retta na cały świat. Czyli no, dotyka to jedną osobę na około 12 tysięcy urodzeń. Mamy kontakty już z Anglią. Zostaliśmy tam bardzo fajnie też przyjęci. Jesteśmy w stałym kontakcie, czyli projekt idzie na cały świat. To nie jest tylko Polska, na cały świat. Dowiadujemy się, co jest tam potrzebne, szukamy tam wolontariuszy itp.
Tak, jestem w stanie na ten moment powiedzieć, że lecimy na świat, lecimy na cały świat.
Co jestem pod wrażeniem tego wszystkiego, co robisz, dlatego że jakby pokazujesz zupełnie inną stronę wykorzystania technologii blockchain, kryptowalut, czy w ogóle NFT, w ogóle pozaspekulacyjny. To co mi się bardzo podoba w Twoim projekcie i w projektach w ogóle związanych z niesieniem pomocy, to jest to, że takie projekty są jakby poza sentymentem rynkowym, tak? Według mnie nie ma znaczenia, czy dzisiaj Bitcoin wystrzeli do góry, czy on dzisiaj bardzo mocno osunie się na dół, natomiast to jest chęć pomocy innym jakby jest i zawsze była czymś fajnym, czymś modnym, chyba to jest dobre słowo, bo obserwując tylko nasze rodzime tutaj serwisy zbiórkowe w Polsce, no bardzo dużo osób pomaga, bardzo dużo osób pomaga. Jest jedna rzecz, która mnie troszkę martwi, ale jakby nie dotyczy to ciebie, tylko właśnie tego rodzaju projektów, bo statystyki wsparć czy zbiórek, powiem ci, że są niefajne, dlatego że w przypadku zbiórek na chore dzieci w porównaniu ze zbiórkami na chore zwierzęta 70% osób woli jednak wspierać chore zwierzęta niż dzieci, co dla mnie jest to w ogóle rozczarowujące. Ja też rozumiem, że my tworząc takie projekty nie jesteśmy w stanie zbawić świata, natomiast jesteśmy w stanie po pierwsze pomóc takim ludziom, jakby wykorzystać tą technologię, w której pracujemy na co dzień, żeby pokazać też światu, że przekraczamy pewne bariery i pewne granice, zwłaszcza te technologiczne, aczkolwiek nie tylko, dlatego że my jesteśmy w stanie dotrzeć do miejsc nieubankowionych, ale które mają po prostu telefon komórkowy z dostępem do internetu, tak? I teoretycznie to nam w zupełności wystarczy. Życzę Tobie i życzę nam wszystkim, żebyśmy troszeczkę też inaczej zaczęli patrzeć, żebyśmy chętnie byli tymi filantropami, czy dla siebie samego, czy po prostu dla chęci niesienia pomocy innym. Słuchaj, ja nie mam więcej pytań, nie chciałbym Cię dzisiaj zatrzymywać. Od razu przekażę informację, że spotkamy się w najbliższym czasie na Twitterze BeInCrypto, gdzie porozmawiamy sobie troszeczkę bardziej na żywo, znaczy w ogóle na żywo, ale troszeczkę bardziej szczegółowo, dlatego że zależy mi też, żeby po prostu nasi słuchacze, czy nasi widzowie, nasi czytelnicy, o ile ich zainteresujemy, żeby zadali po prostu pytania ze swojej strony. Oczywiście tą informację wcześniej opublikujemy na BeInCrypto.
Fajnie.
Więcej o Silent Angel Rett, jak już wspomniałem wcześniej, jest opublikowany artykuł również w BeInCrypto Polska. Link będzie tutaj podany pod filmem.
Pawle, ja Tobie dzisiaj bardzo dziękuję. To była szybka rozmowa, ale chyba skuteczna i myślę, że na początek to nam wystarczy. Na pewno będziemy się częściej spotykać, dlatego że my jako BeInCrypto Polska podjęliśmy się zostania takim no, trochę ambasadorem i sztuki z jednej strony w Polsce i również projektów charity, co jest no, dla nas dość istotne w aspekcie też naszego zaangażowania w kryptowaluty, tak, że no nie chcemy być postrzegani tylko i wyłącznie jako serwis, który cały czas mieli newsy i pokazuje tylko analizy techniczne wszelkiego rodzaju kryptowalut, ale żeby też właśnie wyjść do tej społeczności, która teoretycznie nie jest związana z kryptowalutami, ale pośrednio jest lub za chwilę będzie, bo mówimy jednak tutaj o technologii blockchain, która wcale nie musi się kończyć na kryptowalutach czy na bitcoinie. Pawle, bardzo Ci dziękuję. Jak tylko będę miał już ustawiony grafik dla naszego spotkania na żywo na i Twitter Spaces czy X Spaces w tej chwili, to umówimy się, damy na pewno informacje w prasie, w BeInCrypto, w naszych kanałach social media. Wszystkich zapraszam oczywiście do strony projektu Silent Angel Rett, link również tutaj w opisie pod filmem. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, Pawle, czy można się z Tobą w jakiś sposób kontaktować? Tego zazwyczaj nie robimy w naszych wywiadach, jednak no, tu jesteś osobą, która też niesie pomoc i być może zwrócimy dzięki temu, dzięki naszej rozmowie i uwagę ludzi, którzy jeszcze do Ciebie nie dotarli. Gdzie i w jaki sposób można Ciebie złapać?
Słuchaj, to na początku zapraszam na następne spotkania na Twitterze, bo Silent Angel Rett to naprawdę nie tylko NFT. Można nas spotkać na Telegramie Silent Angel Rett, można nas zobaczyć na YouTubie Silent Angel Rett, na Xie czy też Twitterze Angel Rett. Jakbyś mógł coś tam podlinkuj, jak nie, to stronę tylko. Bartku, na stronie też jest formularz, gdzie można się z nami skontaktować i o wszystko wypytać.
Super, oczywiście, że będę mógł. Podam wszystkie linki tutaj pod filmem, żeby każdy mógł bezpośrednio trafić do wybranego źródła. Bardzo Ci dziękuję. Moim gościem był dzisiaj Paweł Górecki z projektu Silent Angel Rett. Jeśli będziecie chcieli uzyskać więcej szczegółów, to zapraszam na wszystkie linki podane przez Pawła i tutaj w opisie oraz na najbliższe spotkanie na Twitter Spaces. Dziękuję, Pawle, i do następnego razu już niebawem.
Dzięki. Ja mam tylko nadzieję, że nagrywanie się nagrywa, bo jest u mnie cały czas 0000. Dzięki.
Nagrywa się. U mnie jest 22 minuty, udało nam się zrobić to w szybkim czasie <laughs> i już kończę nagrywanie.
Do usłyszenia, do zobaczenia.